<laughs> Masz torebkę? Co sobie w sklepie kupiłaś?
Batana.
Batona. Byłyśmy na spacerku i w naszym wiejskim sklepiku. I teraz wracamy do domu. Jest słoneczko, ale tak mroźnie dość. Także słuchajcie, Nelcia czuje się e, dużo, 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 dużo lepiej. E, znaczy dużo lepiej. Nic jej się nie dzieje, żadnych zapalenia spojówek nie ma, żadnego przeziębienia, także byłyśmy na spacerze. Kochani, kochani, my właśnie wychodzimy. Wychodzimy, słuchajcie, na premierę, tak jak Wam mówiłam, do kina Helios. Także na pewno coś tam Wam nagram, tak przynajmniej mi się wydaje. Jeszcze przed, lecę szybko na paznokcie. Także my już wychodzimy. Ja mam na sobie tę czarną marynarkę e, z cekinkami, kolczyki e, takie, zobaczcie, z księżycami i gwiazdkami, tak na końcu. Dobra, lecimy, nie przedłużam, e, wychodzimy, bo oczywiście czas nas goni. <laughs>
Just got up, something's wrong. I waited up with wounds on my feet. Where will you be? Flickering through memories, the Polaroids yellowed in the sun, longing to be seen. So come and hide, hide with me, hide with me, hide with me. Come and hide, hide with me, hide with me, hide with me,
Słuchajcie, Krzysiek był w Biedronce, jako że róże walentynkowe już po prostu padły, no to kupił przepiękne tulipany, już trochę rozwinięte, ale zaraz coś tutaj ładnie je włożymy do wazonu. Wiecie, ja z tulipanami tak średnio najeżdżam, tym bardziej, że dzisiaj śnieg nas zaskoczył, a u nas w domu już wiosna. Natomiast powiem Wam, że są prześliczne, także zaraz ja się nimi tutaj zajmę. A tutaj zostały mi jeszcze pozostałości z walentynkowych róż, czyli takie, zobaczcie, piękne pastelowe gipsówki. A teraz działamy z tulipanami.
hide with me, hide with me, hide with me. Come and hide, Hide with me, hide with me, hide with me.
Dzień dobry, dzień dobry kochani, witajcie, witajcie, witam się z wami bardzo serdecznie i serio tak naprawdę to nie wiem od czego zacząć, więc witam się z wami i chciałabym wam od razu powiedzieć, że to będzie taki vlog łączony z kilku dni, już zaraz wam też powiem dlaczego. Tak, mam, słuchajcie, pierścionek od Nelci, kupiłam dzisiaj w jej sklepie i mam też zrobione paznokcie. E, jako że grzybki, to też nie szalałyśmy z kolorem, po prostu żeby było ładnie, schludnie, klasycznie, taki ni to róż, ni to fiolet. Także słuchajcie, vlog łączony, dlatego że już wam wszystko mówię. E, dużo, jak wiecie, się u mnie ostatnio działo. E, wyszedł e-book i na samym początku chciałabym bardzo, ale to bardzo serdecznie podziękować za zainteresowanie, za to, że kupujecie, że wam się podoba, że zaczęłyśmy sobie nawet omawiać tego e-booka, pisać prywatnie maile, piszecie mi też swoje odczucia na Instagramie. Także z całego serca wam dziękuję. Było to dla mnie naprawdę ważne. Był to taki też stresujący moment, jak mogliście zauważyć w poprzednim vlogu, że przeżywałam, denerwowałam się, miałam tremę, jakbym co najmniej, nie wiem, miała pisać jakiś ważny sprawdzian, sprawdzian, zaliczenie albo, nie wiem, występować na scenie. Także emocje były ogromne. Także z całego serca wam dziękuję za zainteresowanie, za to, że się utożsamiacie, że się motywujecie. Naprawdę było to dla mnie bardzo, bardzo ważne. I tak jak wam mówiłam, ten e-book świetnie wprowadzi was, jeżeli jesteście chętne właśnie e, zacząć dietę u Pani Kalorii, dlatego że tak naprawdę tam jest e, wszystko opisane. Moje zmagania od listopada, wszystko co i jak, więc nawet jak jeżeli jesteście zainteresowane dietą, to uważam, że świetnie taki e-book sobie na początek przeczytać, żeby po prostu dowiedzieć się wszystkiego. E, bardzo dużo z Was też kupiło e-booka i startuje szóstego marca e, razem ze mną i z dziewczynami na mojej grupie, więc bardzo serdecznie Wam dziękuję. Jestem wręcz wzruszona, naprawdę jestem wzruszona. E, I kochani, powiem raz jeszcze i przechodzimy dalej, że link do e-booka Moja historia e, znajduje się tutaj na dole w opisie. Także jeżeli macie ochotę, zapraszam bardzo serdecznie. Słuchajcie, do jutra, do dwudziestego ósmego macie go w promocji, macie go na promocji, potem wkroczy już cena regularna, to tak wiecie też na zachętę, także zapraszam serdecznie. Dobrze, i teraz tak, dlaczego vlog łączony? Dlatego słuchajcie, że po pierwsze u nas sobota jest dniem wolnym od vlogowania, ale słuchajcie, w środę wyszedł e-book, mnóstwo emocji, mnóstwo rzeczy do przerobienia było e, i działo się, tak? Chciałyśmy sprawdzić, żeby wszystko w sklepie było sprawnie, żeby wszystko działało na tip-top. E, więc e, słuchajcie, w czwartek pojawił się e, vlog, a my w czwartek e, z Krzyśkiem Byliśmy na premierze. Byliśmy na premierze, słuchajcie, w kinie Helios, to Wam nagrałam wstęp, też Wam wrzucałam na Instagram. I powiem Wam, że było cudownie, było wręcz wspaniale. No i my bardzo późno wróciliśmy i ja tak stwierdziłam, że kurczę, już wiedziałam jakby rano, że z czwartku na piątek nie będę vlogowała i w piątek vloga nie będzie, bo byłoby to dla mnie po prostu no ciężkie do ogarnięcia, ciężkie do wykonania, z tego względu, że słuchajcie, tak jak mówię, gdybym nawet nagrywała w czwartek, wieczorem była premiera, z premiery wróciliśmy przed godziną dwudziestą trzecią, no i wiecie, siadać do montażu już by mi się nie chciało, więc um, odpuściłam. W piątek nie mieliście vloga, sobota jest dzisiaj, ja dzisiaj nagrywam, e, natomiast w soboty nigdy nie puszczam vloga i stwierdziłam, że jeszcze zrobię wolną niedzielę e, i film pojawi się w poniedziałek. Ale zobaczcie, no sobota ja nagrywam, miałam nie nagrywać, widzicie, więc to jest takie, to po prostu tu chodzi o to, że nie było publikacji, wiecie o co chodzi, po prostu nie było publikacji, ale tak, z czwartku jakieś tam klipy wam nagrałam z, z premiery filmu, e, zaraz wam jeszcze o tym powiem. No i dzisiaj znowu nagrywam, tak naprawdę tylko wczoraj nic nie nagrywałam, więc widzicie, no, widzicie jak to jest, jaka przerwa. Ale powiem wam, że potrzebowałam takiego resetu, takiej przerwy, bo tak jak mówię, dużo się ostatnio działo, a to piosenka, a to e-book mm, i bardzo mnie to gdzieś tam przytłoczyło i po prostu potrzebowałam takiego e, lekkiego wytchnienia. Mogłam sobie ten, słuchajcie, um, aparat gdzieś postawić, bo teraz będę tak zmieniać jedną rękę, drugą rękę, jedną rękę, drugą rękę. Dobrze, więc to mamy wyjaśnione, to mamy wyjaśnione. Kolejna kwestia właśnie tej premiery. Byliśmy na premierze filmu Maskarada. Film odgrywa się na Lazurowym Wybrzeżu. Powiem wam, że mi się bardzo podobał. Krzysiek tak sobie mówi, że aha, gdyby gdzieś tam leciał po kanałach i był ten film, to może by go przełączył, ale obejrzał całkiem spoko. Natomiast mnie fajnie odmurzyło, bardzo mi się to podobało. Super, bo na premierze mieliśmy też poczęstunek um, i było sushi, przepyszne sushi. I ja na samym początku, słuchajcie, nie zobaczyłam, skąd jest to sushi, a potem patrzę, że to z Koku Sushi. Koku Sushi kocham, po prostu uwielbiam. A więc, więc było sushi, były różne przystawki, desery, więc najpierw sobie wszyscy zjedliśmy, potem był fajny konkurs, było można wygrać nagrody, a później już film. Także e, powiem wam, że wróciliśmy przed dwudziestą trzecią, e, posiedzieliśmy chwilę, e, ja tam jeszcze kilka rzeczy zrobiłam, no i poszliśmy spać. Piątek bez vloga, ale za to mm, z e-bookami dzieje się magia, więc było, było co robić, było co ogarniać. A no i dzisiaj sobota. Tak, i sobota, słuchajcie, Krzysztof y, pojechał właśnie y, do Biedroneczki po takie małe zakupy, dlatego że, Boże, jak ja siedzę, <laughs> zobaczcie, dlatego że y, wymyśliliśmy, że zrobimy bigos. Tak nam się zechciało bigos, a ten bigos z Thermomixa, słuchajcie, jest taki dobry, z grzybami suszonymi, jest rewelacyjny. Ja nie pamiętam, kiedy jadłam bigos, nie pamiętam, kiedy bigos robiliśmy. Więc, moi drodzy, będzie grany bigos, więc Krzysiek pojechał po składniki. Zrobię też dzisiaj tą makaronową sałatkę w końcu, bo nas naszła w końcu ta ochota. Także taki jest plan, jeżeli chodzi o jedzonko. Bigos i słuchajcie, Bigos i, i sałatka makaronowa. Dobrze, chyba wszystko powiedziałam. Aha, jeszcze jedna kwestia. Bardzo dużo osób też pisze do mnie na Instagramie, też dzisiaj chyba o tym właśnie powiem, żebym pokazywała kryształki, więcej o nich mówiła. Więc pomyślałam, że gdzieś tam na Instagramie będę to przemycać. Nagrałam Wam też film na BOOGIESILVER, tam mówię o moich takich niekosmetycznych ulubieńcach, o rzeczach, które zrobiłam, które się wydarzyły. Poleciłam perfumy Wam, produkty do ust właśnie, opowiedziałam o kryształkach, o tatuażach, o e-booku. Także jeżeli jeszcze nie widzieliście tego filmu na BOOGIESILVER, to zapraszam. No i też Wam mówiłam, że przyszły do mnie nowe kryształki i że Wam pokażę, no to może gdzieś tam sobie, czy, czy, czy dzisiaj, czy w kolejnym vlogu e, pokażę Wam po prostu, bo są prze, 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 przepiękne. Dobrze, wszystko mamy, kochani, wyjaśnione, także lecimy dalej z tym vlogiem. Że tak mi się przypomniało, bo dzisiaj e, na początku tego vloga wrzuciłam Wam przebitki z naszego poranka. E, I słuchajcie, ja w ogóle się nie spodziewałam, że będzie śnieg. Dla mnie totalne zaskoczenie. Wstałyśmy pierwsze z Nel, e, poszłyśmy do, do salonu, ja odsłaniam e, rolety i takie buchnięcie, wow, co, serio, śnieg, biało, bialutko, po prostu biało, bialutko. No nie wiem, Krzysiek mi coś ostatnio mówił, że ma wrócić wiosna, że ma być ciepło, także ja się pytam, co tutaj się wydarzyło, o co tutaj chodzi. Nie wiem. A dzisiaj, proszę Państwa, będzie grany bigosik. Tak jak Wam mówiłam, będzie bigos. Także ten jest przepyszny, przepyszny. Cześć, cześć kochani, słuchajcie, mamy dzisiaj kolejny dzień, tak jak Wam mówiłam, będzie to vlog łączony. Mamy niedzielę i słuchajcie, właśnie wróciliśmy do domu. Co robiliśmy? Już Wam oczywiście wszystko mówię. Dzisiaj, słuchajcie, Leoś miał e, turniej. E, turniej zaczął się o godzinie dziewiątej, zbiórkę mieliśmy o godzinie ósmej czterdzieści, a wczoraj tak długo z Krzyśkiem siedzieliśmy, chyba około drugiej poszliśmy spać, także lekko byliśmy niewyspani, natomiast spędziliśmy fantastycznie dzisiaj niedzielę, dlatego że dzisiaj na turniej e, na godzinę dziewiątą, zbiórka była ósma czterdzieści, pojechaliśmy całą rodzinką, e, ja, Krzysiek, Nel i Leo. E, bacznie kibicowałyśmy z Nelcią, e, mega miałyśmy frajdę, Leo przeszczęśliwy, także słuchajcie, turniej trwał od godziny właśnie dziewiątej, skończył się jakoś około godziny czternastej, było naprawdę dużo drużyn i mega dużo, dużo, dużo e, się działo. No i później, słuchajcie, prezes naszej drużyny e, i trenerzy zaprosili całą ekipę, całą drużynę e, na pizzę, e, więc pojechaliśmy też na pizzę e, i naprawdę świetnie spędziliśmy czas. Oczywiście puchar był na podium, e, także bardzo trzecie miejsce, bardzo jesteśmy e, dumni e, i powiem Wam, że ile było drużyn? Sześć drużyn było, e, że fantastycznie spędziliśmy czas, no i dopiero przyszliśmy do domu.
I co? Nelcie po prostu tak, Nelcia tak szalała, że po prostu mówi: mamo, tato, mogę iść pospać, więc Nelcia odpłynęła, poszła się przespać. Natomiast słuchajcie, ja zaraz muszę się poratować kawą, bo po prostu oczy mi się zamykają. Dzisiaj też pod koniec tego vloga oczywiście wyniki rozdanka. Podam dwie osoby, które zdobyły, które wygrały rozdanko. I słuchajcie, czasem zobaczcie, tanie nie znaczy złe. Kiedyś w ogóle na YouTubie były takie filmiki, że niektóre drogie kosmetyki, taki film był chyba, drogie kosmetyki nie warte swojej ceny, albo tanie nie znaczy złe. I ja mam kombo po prostu, mówiłam Wam ostatnio właśnie na BOOGIESILVER, przy okazji tych ulubieńców mojego nowego filmu, o konturówkach z Lovely, Perfect Line, Demi Matte. Te konturówki z Lovely są wręcz kapitalne, uwielbiam i będę wszystkim polecać. I słuchajcie, połączenie tej konturówki z tą pomadką z Miss Sporty sto dwa to jest nude, to jest po prostu idealne połączenie. Także za tą Miss Sporty w ogóle na promocji dałam chyba dziewięć złotych. Konturówki też kosztują bardzo, bardzo mało, więc właśnie chciałam Wam powiedzieć, że e, to duo naprawdę uwielbiam i będę wszystkim polecać. Miss Sporty sto dwa, taki odcień nude i konturówki z Lovely. No, także to tak w ramach polecajki. A tutaj trochę moich kryształowych nowości, ale to już zostawimy sobie na kolejnego vloga. Tak mi się jeszcze przypomniało, że nie mówiłam Wam, jak finalnie wyszedł bigos. To jest sprawdzony przepis, także ten bigos polecam. Zajadaliśmy się wszyscy, e, nawet Nelcia popróbowała i mówiła, że bardzo, bardzo dobry. Także bigos z Thermomixa, jeśli nie próbowaliście, polecam raz jeszcze bardzo, bardzo serdecznie. Słuchajcie, przygotowuję sobie właśnie filiżankę, będę robiła sobie herbatkę. E, oczywiście e, kominek już tutaj, kominek, dyfuzor elektryczny, nawilżacz powietrza już odpalony, zaraz zapalę jeszcze światełko. E, I słuchajcie, zabieram się za herbatkę. E, Radość z Lamani, uwielbiam, to jest po prostu taka mięta, e, miętowa herbatka, tak naprawdę już Wam o niej często mm, wspominam. Tutaj mamy zieloną herbatę liściastą, e, mięta pieprzowa i aromat miętowy, jest naprawdę rewelacyjna. Także filiżanka, herbatka, e, piękny zapaszek i robię taką pastę, słuchajcie. E, będzie jajko, będzie szczypiorek, będzie koperek, będzie kukurydza i będą paluszki e, krabowe, więc zabieram się za kolację, a później już wyniki rozdanka. Chciałam tam postawić, a będę przecież teraz robić herbatę. Także wyniki rozdanka, nie, pasta jajeczno-krabowa i wyniki rozdanka. Powiem Wam, że jest tyle komentarzy. Będę miała ciężki orzech do zgryzienia, także pewnie mama mi w tym pomoże i wyłonimy dwóch zwycięzców.
Now the moon is full, the stars are bright. I called you up just to hear your voice on the machine.
Nothing will be like it was, but you will always be my first choice, just as it seems. So I left all I was broken. I walked these dirty streets for years. I left it all to see you, to wipe off all your tears.